22 września w Galerii Szklanej w RokVitaNews Zator otwieramy wystawę prac Hiacynta Paculli zatytułowaną Szept spokojnych światów. Po 10 latach wraca pan do nas ze swoją twórczością. Jak ta twórczość zmieniała się przez te lata?
No wiesz, dla mnie osobiście to jest tak, że wiesz, każdy obraz jest takim jakby organizmem i każdy jest takim, że tak powiem, nowym wynalazkiem. Nudzę się, bardzo nie lubię powtórek, nie lubię czekać, jestem niecierpliwy, u lekarza bardzo się denerwuję, jak za długo czekam. Ja po prostu każdy obraz, wiesz, dla mnie osobiście jest nowym światem, dlatego są takie one, każdy jest troszkę bardzo inny, wiesz, bo każdy opowiada o swoim właśnie świecie.
Dzień dobry, bardzo, bardzo serdecznie Państwa witam. Proszę Państwa, Szept spokojnych światów to tytuł tej niezwykłej wystawy, którą Państwo widzicie. Wystawy autorstwa Hiacynta Jacka Paculli. Jacku, bardzo serdecznie witam i właściwie już dzisiaj Ci dziękuję za to, że zechciałeś po raz drugi gościć w naszej galerii. Bardzo dziękuję.
Co szepta do nas spokojny świat? Co szepta do pana?
Więc słuchaj, spokojny świat szepta do mnie i wydaje się mi też dla tych, którzy osobiście moje obrazy oglądają, przypomina mi nam troszkę to, że świat mógłby być lepszy, wiesz? Tak jak dzisiaj właśnie mówiłem przy otwarciu wystawy, chciałbym, żeby każdy oglądając ten obraz zamienił się w takiego ptaka, który się unosi nad tym światem, wiesz, i troszkę wszystko z innej perspektywy widzi, żeby świat był po prostu lepszy. Przede wszystkim, żeby był pokój na świecie, bo to jest niewiarygodne, że coś takiego jeszcze dzisiaj, w dzisiejszych czasach jest.
Pani dyrektor już powiedziała, że wystawa gościła tutaj, w tych ścianach, prawie 10, ponad 10 lat temu i napisała wtedy tekst, który tę wystawę komentował pani Stanisława Zacharko, dyrektorka Biura Wystaw Artystycznych w Kielcach. Ja się z tym tekstem zapoznałem i pisząc swój tekst o obrazach Jacka Paculli, wspomniałem o rzeczy ważnej, która już wtedy wybrzmiała. Znamy taki kierunek jak surrealizm. On powstał pierwsza połowa XX wieku. I czym on się charakteryzował? On się charakteryzował wieloma kwestiami, ale jedną ważną, takim nurtem tych obrazów było łączenie, to było malarstwo figuratywne, czyli przedstawiające, tam rozpoznajemy elementy świata, ale jeden obraz łączy, i w tych obrazach to widać, elementy wzięte z różnych rzeczywistości, z takich, które codziennie nie spotkamy razem.
Proszę opowiedzieć nam o początkach swojej artystycznej przygody.
Więc tak, to było tak. Jako dziecko, muszę tak powiedzieć szczerze, byłem bardzo takim chłopcem, który, że tak powiem, mała miasta różne kłopoty sprawiałem rodzicom. Jedyną sprawą, która rzeczywiście odżywała mnie i mnie uspokajała, było malowanie oczywiście. I jak zapisałem się, wiesz, na kółko plastyczne swojego czasu, no i wtedy wiedziałem już, powiedziałem pewnego rodzaju podczas urodzin u jakiegoś wujka, mówcie co chcecie, puknąłem o stół, walnąłem o stół i tak będę malarzem.
Zauważyłam, że obrazy głównie przedstawiają roślinność i zwierzęta. Skąd inspiracja?
Wiesz co, no oczywiście też częściowo, wiesz, bo wychowałem się częściowo też w Zatorze i wiesz, i kocham naturę, kocham naturę, bo natura, wiesz, tyle nam oferuje, tyle, zobacz sobie, czy ptaki, czy ryby, każdy jest po prostu inny, każdy ma swój, że tak powiem, inny wyraz, kolor i wiesz, i natury też mi jest troszkę szkoda, jak widzisz dzisiejsze czasy, także próbuję też troszkę przypomnieć, uważajcie, co się dzieje.
Która technika jest obecnie panu najbliższa?
No powiem, że pozostaje i zawsze była malarstwo olejne, ponieważ malarstwo olejne właśnie to one pozwala nam się najbardziej wyłączyć z tego świata, ponieważ trzeba mieć czas, którego nikt dzisiaj nie ma. Wiesz, wszyscy, czy komputer, nikt nie ma czasu, nikt nie ma czasu i dlatego zmusza mnie to właśnie do zatrzymania się, jak w klasztorze, zamykam się w atelier, nie odbieram telefonów w pracowni i maluję sobie olejne obrazy. Niekiedy 6 naraz.
Te obrazy przypominają nam ilustracje z bajek. A jakie bajki fascynowały Pana w dzieciństwie?
No wiesz, absolutnie Jan Christian Andersen, absolutnie najbardziej. I Szaty Cesarza to jest jedna z moich najważniejszych bajek, z przekazem oczywiście, bo wiesz, bajki są strasznie więcej poważne niż sobie myślimy, tylko trzeba je najpierw odkryć. Że tak powiem, psychoanalizą się zająć bajek.
Widowisko wyświetlane na ścianach roku powstało dzięki inspiracjom pracami artysty.